Z okazji wczorajszego Światowego Dnia Kota zapytaliśmy mieszkańców Kutna, jakie zwierzę wolą? Pies czy kot?
Pies.
Pies.
I kot.
Pies.
Pies.
A dlaczego?
No bo miauczy.
Mm, pieska. Pies.
Kot, oczywiście, że kot.
Pies.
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 Kot. Pies.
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 Pies. Pies.
Pies. Kot.
Pies.
Kot. Pies.
Kot.
A dlaczego?
Bo koty są fajniejsze.
To samo zdanie?
Nie, pies.
A dlaczego?
Bo psy są fajniejsze.
Nie lubię kotów, one drapią, no a pies to wiadomo i łapę poda, i e, przyniesie piłkę, no to po prostu im większy, tym najlepszy.
Pies jest wierniejszy.
Bo jest misiasty kot.
No nie wiem dlaczego, ale myślę, że Że psy.
Woli pani psy.
No wspaniały piesek, mądry taki, naprawdę zachwycona jestem. Przyjdzie, on to poliże mnie po ręku i się na mnie patrzy. No i na lodówkę, żebym coś mu dała. No taki mądry jest. Wie, że jestem babcią, no naprawdę.
A dlaczego?
Bardziej sympatyczne.
Mhm.
Chociaż mam kota.
A jak się bawi kot?
Mania.
Psa nigdy pan nie miał?
Zawsze miałem psy, dlatego pies.
Dlaczego kot? E, koty są indywidualistami, chodzą własnymi ścieżkami, kochają ludzi, ale i tak robią, co chcą.
Koty są wredne i drapią.
A psy?
E, no takie to pogłaskania. Zawsze miałam psa, aczkolwiek no teraz nie. Ale jak byłam z dzieciństwa, zawsze miałam psa i super.
I dobrze wspominasz.
Tak.
Ja mam dwa psy. Jest super, koty cztery, ale niestety, <laughs> bo muszę mieć, a nie dlatego, że chcę.
A jak się bawią psy?
E, Fafik i Bary.
A koty?
Nie mają imion.
<laughs> Jeden, dwa, trzy.
<laughs> Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery, tak.
Pies jest bardziej chyba przyjacielski, aczkolwiek koty też bardzo lubię, także no ciężko stwierdzić.
A ma pani jakieś zwierzę w domu?
Nie, niestety nie mam. Jestem uczulona na sierść, więc no niestety nie mogę mieć.
No jakoś nie lubię kotów, a, a psy kocham.
A ma pani w domu jakieś?
Boję się kotów, a, a psa mam, tak.
I jak się wabi?
E, Nora.
Mieszka w domu czy... czy...
W domu, w domu mieszka z nami. Mhm.
A kiedyś kota pani miała?
Nie, nigdy.
Bardziej lubię psy.
Nie wiem, wydaje mi się, że bliższy człowiekowi jest niż kot.
A miałaś kiedyś psa?
Mam.
Jak się wabi?
Teo.
Bo pies jest fajniejszy.
Ma pani może psa?
Tak.
I jak się wabi?
Szarik.
Od małego. Jakaś taka miłość do psiaków, w ogóle czworonogi, wszystkie zwierzęta. Ale mam sama psa i jakoś tak po prostu.
Nie wiem, tak o. Bez moim zdaniem słodszy.
Masz psa?
Mam psa. Mam nawet trzy psy.
Bawią się?
E, Maniek. A resztę to nie znam, bo są siostry.
Bo lubię koty. Mam dwa kotki małe.
Jeszcze mają na imię Zosia i Tosia. Bardzo je lubię po prostu.
Nie wiem, wydaje mi się, że jest wierny.
Może jednak królik.
Nie, pies.
Nie, wybór był pomiędzy psem a kotem.
No to chyba pies.
Pies.
A masz psa w domu?
Nie.
Chciałabyś mieć?
Chciałabym.
Co to byłby za pies? Jaka rasa? Mały, duży?
Duży.
Bo lubię koty.
Tylko dlatego?
Bo nie trzeba wypuszczać.
A ma pan w domu jak kota?
Mam
Wabi się?
Mały. Mały i Marlenka. Choć Marlenka to jest kot.
Marlenka to jest kot. A to ciekawe. Dlaczego? Skąd takie imię?
Dzieci wymyśliły.
Dzieci lubią się bawić ze zwierzętami?
Tak.
I dlaczego?
Nie wiem, zawsze wychowywany byłem z psami, zawsze miałem dużo do czynienia z psami, z różnych względów, też może jakiejś tam pasji mojego stryja, też i nasza łowiecka i zawsze, zawsze był pies.
A teraz w domu jest pies?
Teraz w domu nie ma pies, psa w związku z no, częstym niebywaniem w domu. Jest trochę problem, chociaż próbowaliśmy, żeby zafunkcjonował, no ale były problemy. No zawsze też był jakiś pies taki trochę przybłęda, którego jakoś zawsze przygarnialiśmy, ale w tym momencie akurat, akurat bez, bez psa. No trochę smutno bez psa.